Przemysław Mysiala przed galą K S W pięćdziesiąt. Przemku, co powstrzymało Cię dokładnie przed uczestnictwem w oficjalnym ceremonii ważenia dzisiaj?
Wiesz co, no jechaliśmy, wyjechaliśmy na M dwadzieścia pięć, jakiś wypadek był przede mną, żeśmy utknęli w korku, no i dosłownie piętnaście minut mi zabrakło, żeby zdążyć to na czas. No. Wszystkich przepraszam, no i, i tak naprawdę sam jestem zdenerwowany, bo chciałem mieć face-off z Tomkiem, no ale jutro będziemy mieli face-off. No.
Czy spodziewałeś się, że na tym etapie kariery gdzieś jeszcze uda się wskoczyć e, do K S W? Bo ja pamiętam, jak e, gadałem z tobą po Fenie, to wtedy już mówiliśmy, że, że no ty jesteś tym starym pokoleniem e, polskiego M M A, to jest taka niespodzianka.
To czy się spodziewałem? No to mówię, tam rozmawialiśmy jakiś czas z K S W, no ale no co mam ci powiedzieć, no jeszcze czuję się dobrze, myślę, że jeszcze ze, ze dwa lata w sobie mam, trzy lata nawet dobry, dobrych i jak będzie, będzie wszystko dobrze, jutro wezmę ten pas, to będę go pobronił troszeczkę jeszcze i będzie okej.
Trenowałeś do tej walki w Olsztynie, skąd akurat taki wybór?
Wiesz co, y, to są dwie rzeczy. Raz, że byłem tam kiedyś wcześniej, trenowałem przed Fenem, y, znam się z chłopakami, a jak dostałem propozycję tej walki, no to pierwsza rzecz, co mi przyszła na myśl, że jadę tam, bo oni mają wszystko, wiesz, już mniej więcej prze, przemyślane i zaplanowane po jakiś tamkolwiek plan pod Tomka. Ze względu na to, że Mamed się bił dwa razy z nim, no i, i zdecydowałem się na to i naprawdę to był dobry wybór, bo mówię, tak jak mówię, na, na, na głęboką wodę mnie wrzucali, były ciężkie sparingi i ekstra.
Na głęboką wodę,
Rozmawiałeś z Mamedem Chalidowem na temat tego pojedynku, bo Mamed się dwukrotnie mierzył. Coś, jakieś wskazówki od Mameda?
Tak, no Mamed mi pomagał, pchał mnie też dużo w sparingach i nie, naprawdę tam dostałem, dostałem parę wskazówek też.
mówiłeś o głębokiej wodzie, więc no, chyba głębszej wody niż debiut w K S W i do tego jeszcze w walce o pas z Tomkiem, który ponad dwa lata nie bronił tego tytułu, znaczy dla ciebie dużo?
Czy mówiłem o głębokiej wodzie na treningach, ale, ale jeżeli chodzi o K S W i o tą walkę, ja ci, ja ci powiem, że się czuję, że nie jestem rzucany na głęboką wodę, bo ja, ja się czuję w stanie to, że, że równie dobrze mogę wygrać, równie dobrze mogę przegrać, ale na pewno jesteśmy na podobnym, podobnym poziomie.
O, wiem.
Nawet ze względu na to, że mówię, że się biłem w innych organizacjach, ale ja, ja się czuję na tyle, że no nie jestem na głęboką wodę wrzucony. Ja się czuję odpowiedni, odpowiedni człowiek na odpowiednim miejscu.
Mhm. Wydawa-
Mamed Chalidow określił stójkę Tomka Narkuna mianem takiego bałaganu. I taki pseudonim mu zresztą nadała. Jak ty oceniasz te słowa i czy zgadzasz się z Mamedem Chalidowem, że faktycznie nie wiadomo, Tomek jest takim zawodnikiem, że nie wiadomo, co za chwilę zrobi w klatce?
No jest zawodnikiem nieprzewidywalnym, jeżeli chodzi o ten striking. Wiecie, on no jest coś takiego chaotycznego w tym wszystkim, że, że może wypalić nie wiadomo z jakiej płaszczyzny i tego, dlatego trzeba bardzo na to uważać.
Na, o to zadbał na pewno Dziura, żebyś dobrze zareagował, ale powiedz mi, bo Tomek właśnie powiedział o tym, że no, często przegrywałeś przez nokaut, tam o ile pamiętam to było siedem przegranych, ale też dziesięć razy wygrałeś, więc y, czy gdzieś myślisz, że to było na tyle przerobione w przygotowaniach, że, że jutro się okaże, że ta stójka jest bardzo solidna?
No jest coś takiego. No powiem Ci, że na trzydzieści dwie walki przegrałem dwie przez nokaut. To nie wiem, czy to jest tak dużo.
Mhm.
Wiesz, co chodzi. A dwa, że przegrałem no też w innej swojej wadze. To było raz, a drugi raz też nie swojej wadze, tak naprawdę, bo w ciężkiej wadze biłem się, gdzie dostałem te nokauty.
Mhm.
Nie, jestem przygotowany stójkowo, kondycyjnie, wszystko jest naprawdę przygotowane dobrze, dobrze się czuję i na pewno zrobię robotę jutro. Nie dobrze.
Mhm.
Wyobraźmy sobie taką sytuację w walce. W walce Tomka z Mamedem takie sytuacje się zdarzały. W którejś rundzie Tomasz Narkun się przewraca. Co robi Przemek Mysiala? Idzie do parteru z Tomkiem Narkunem, czy czeka aż Tomek Narkun wstanie i dalej będzie się z nim bił w stójce?
To musisz jutro będzie na to patrzeć, co się stanie. Za bardzo ci na to nie odpowiem dzisiaj.
Oczywiście nie mówimy o tym już słynnym trójkącie Tomasza, który jest trudny do, do wyjścia podobno, bo nawet pamiętam, że Michał Matela o tym wspominał, wszystkich berserkersów pozapinał w to, ale faktycznie chodzi o to, żeby zachować gdzieś zimną głowę przy tym wszystkim.
Nie, to jest oczywiste, mówię, no każdy ma swoje jakieś tam super techniki, wiesz, że jeden robi trójkąty, drugi robi tam, nie wiem, gilotyny, trzeci robi zejścia, no mówię, no każdy tam mniej więcej przerabia pod siebie jakiś plan i, i wiesz, no nie zawsze to wychodzi, a może wyjść, tak, bo mówię, bo walka to się zmienia po prostu diametralnie, masz plan, dostajesz bombę, nie ma planu, tak to, tak to jest, wiesz co chodzi i no mówię, no zobaczymy jutro.
A gdybyś miał wskazać jakieś dziury w tych, że tak powiem, arsenale Tomka Narkuna, to, to gdzie byś wskazał taką dziurę?
W wypowiady, wypowiedziach, <laughs> w wywiadach, to jest największa dziura, nie? Tylko tyle, co mogę ci powiedzieć.
Dobrze, no. <laughs> Dziękujemy bardzo serdecznie, trzymamy kciuki.
Wielkie dzięki.
Dziękuję.